Witam serdecznie, pokażę, jak przygotować pyszną sałatkę z awokado. Do przygotowania sałatki będziemy potrzebowali dwa awokado, jedną czerwoną paprykę, pięćset gramów pomidorków koktajlowych, jedną puszkę czterystogramową kukurydzy, jedną czerwoną cebulę, mały pęczek natki pietruszki, trzy łyżki oliwy lub oleju, około trzech łyżek soku z cytryny, sól, pieprz do smaku. Cebulę kroję w drobną kostkę i przekładam do salaterki. Umytą i oczyszczoną z gniazd nasiennych paprykę kroję w drobną kostkę i dodaję do cebuli. Awokado przekrawam na pół, usuwam pestkę i obieram ze skórki. Obrane awokado kroję w kostkę i dodaję do sałatki. Umytą i osuszoną natkę pietruszki siekam i dodaję do sałatki. Umyte pomidorki kroję na mniejsze kawałki i dodaję do sałatki. I dodaję odsączoną kukurydzę. Dodaję sok z cytryny, oliwę, doprawiam solą i pieprzem i całość dokładnie mieszam. Tak przygotowaną sałatkę możemy podać samą, z wędliną oraz idealnie nadaje się na grilla. Jeżeli Państwu przepis się spodobał, to proszę o pozostawienie łapki w górę pod filmikiem, będzie mi bardzo miło. Sałatka jest gotowa, życzę smacznego.